Siema, witam was w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie taki obchodzik po hodowli. Co się dzieje w hodowli. I tak o. Zaczniemy sobie, co jest w kurniku, co się dzieje. W kurniku, w kurniku nic się nie dzieje. Nic się w kurniku nie dzieje. Patrzcie, jakie mi kury jajka znosi. Taka jedna kurka mi takie małe jaja znosi, no takie malutkie. A, dobra, tutaj mają wodę, skorupy tu wyrzuciłem, o, koryto mają z ziarnem. Na dworze oczywiście też wodę mają. Znaczy, to jest buda dla psów, nie? Taka już rupieć taki. A patrzcie, co tu jest. Dwa jajka. Także będziemy musieli później jedno zabierzemy, chyba że coś jeszcze doniosę. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. U królików. Co ma się dziać? A nic się ciekawego nie dzieje. Widać, samiczka nie boi się, daje się głaszczać. W hodowli na razie się nic ciekawego nie dzieje. Mam tutaj królika chwilowo. Samiczkę mam, zaraz wam pokażę. Zamknięte, dobra, lecimy sobie tutaj. No tutaj co? Baranek. Halo. Widać to oko nadal. Raczej mu to oko wypadnie, bo już to oko mu się prawie tam nie trzyma. Także tutaj jest czarny samcuś. Zaraz wam pokażę coś. Mój wujek mi przywiózł królika, żeby mu dopuścić tym akurat tym czarnym samczykiem. Samiczkę taką przywiózł. Taką, o, uciekła mi tam teraz. Nie wiem, czy widać. Taka tam samiczka. Nawet kolor ładny, tak. Bo nie jest strasznie. Taka oto samiczka. Na dopuszczenie. I wczoraj ją dopuszczałem, to, to jeszcze za bardzo tak nie chciała się, nie chciała się kryć. Także dobra, my lecimy sobie do kolejnych klatek. Dobra, ja już jestem. Tutaj tu nic to nie ma, tylko tutaj mamy jedynie tutaj, o, czekajcie. Flysza sobie włączę. Jak widać, tu jedynie tylko kurka kwoka siedzi.
Nie chcę, żeby kwoka mi na jajkach siedziała, bo tu są dwa jajka. Bo i tak z tych, z tych, z tej rasy będę trochę sprzedawał. Nie, pusto jest. Także dobra. Policzyłem, ile mam maluchów. Maluchów mam... Ej, a to nie telefonu nie gryź. Maluchów mam dziewięć. To i tak ładny, ładny miocik. Czekaj. Młody. Ojdzie. O. Tutaj o jest takich dwóch takich szarawych, takich o, o takich dwóch mam. O Jezu, chyba jest pięć czarnych, nie. Cztery, cztery czarne, dwa rude, nie. Pięć czarnych, dwa rude i dwa te takie szarawe. Także co? Na razie w hodowli się, jak widzicie, nic się nie dzieje. Dziewięć króliczków, już powoli sobie rosną i rosną. Także ja się z tego powodu cieszę, że rosną. Patrzcie, uciekiniera, kogut tam uciekał. Tam jest daleko, tam jak kosz jest, to tam kogucik jest. O nie! Tam są kurki z kogutem. Przy koszu. Mam słabą grafikę w telefonie, ale niedługo będę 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 nagrywał kamerą sobie, także już będzie co innego. Także ja sobie wejdę na chwilę tutaj i zaraz wam coś pokażę. Także yy, pokazuję wam, że tutaj mam, nie wiem, czy w poprzednim odcinku pokazywałem, pszenica, tutaj mam pszenicę, tu kukurydzę, tu jest ta mieszanka jeszcze, a owies, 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 owies. Uuu, stoi tutaj na kosiarce. Bo mi go myszy tam jak stało, no to mi myszy pocięły. I tutaj o, jest dziura. I myszy mi pocięły. Ja tylko będę musiał dorobić sobie. Najprawdopodobniej po niedzieli. Dzisiaj mamy sobotkę. Sobota, sobota. Także po niedzieli najwyżej sobie dorobię trochę tego wiadro dorobię. Także no to co, to chyba by było tyle w tym odcinku. Także trzymajcie się na razie. Cześć.